Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie. Counter-Strike 2 miał swoją premierę miesiąc temu. Czas na pierwsze podsumowania. Z reguły jestem osobą, która stara się w jakiś tam sposób bronić Valve. Stara się przynajmniej spróbować zrozumieć ich decyzje, zrozumieć ich plany związane z Counter-Strike'iem, bo nawet jeśli jak każdy popełniają mniejsze lub większe błędy, to trzeba oddać, że CSGO od lat jest numer jeden na Steamie, jest bardzo popularną grą, ogromnym tytułem esportowym, no i Valve jednak coś musi robić dobrze, skoro miesiącami miliony graczy cały czas w tę grę grają. Dlatego gdy usłyszałem, że wychodzi Counter-Strike 2 jako darmowy upgrade, jako kolejna ewolucja Counter-Strike'a, byłem ogromnie podekscytowany. Wyobrażałem sobie, że otrzymamy pewnie wszystko to, co mamy w tej chwili w CSGO, plus jakieś ulepszenia, plus jakieś udoskonalenia, plus nowe rzeczy i to wszystko będzie jeszcze lepiej działało. Hype był gigantyczny, co miesiąc ilość graczy wzrastała, osiągając swój pik mniej więcej w maju tego roku i wszystko było naprawdę na dobrej drodze. Dlatego jestem bardzo niezadowolony, bardzo rozczarowany tym, w jaki sposób przebiegła premiera Counter-Strike 2, w jakim stanie gra jest do tej pory i jak tak naprawdę został zabity ogromny potencjał tego wydarzenia, jakim jest nowy tytuł, nowy Counter-Strike po ponad 10 latach. I zdaje się, że nie jestem odosobniony w tym przypadku, ponieważ ilość graczy od premiery CS2 spadła o około 20%. Nie jest to żaden powód do paniki, bo miesiącami, znaczy w różnych miesiącach przez lata istnienia CSGO ilość graczy czasami mocno spadała, mocno wzrastała bez jakichś szczególnych powodów. Niemniej jednak ewidentnie coś jest nie tak i gracze nie są zadowoleni z tego, jak wygląda Counter-Strike 2. Co takiego się dzieje? Zapraszam Was do oglądania. Valve ostatnio podjęło bardzo niespotykany krok, bowiem coś, czego nie robią prawie nigdy, bowiem udzielili wywiadu, w którym przedstawili troszeczkę ich sposób myślenia, jak to wygląda z ich perspektywy wokół premiery CS2 i wokół tego całego zamieszania. Bardzo Wam polecam obejrzeć filmik, w którym o tym mówiłem, dlatego dzisiaj już jak gdyby nie będę Wam tego mocno tłumaczył, a tylko chcę wspomnieć, że też Wam to może pomóc sporo rzeczy zrozumieć. I od czego mógłbym zacząć ten film? Od czego mógłbym zacząć podsumowanie tego, jak wygląda Counter-Strike 2 po premierze? Najgorsze chyba według mnie w tym wszystkim jest to, że usunięto CSGO, które bez dwóch zdań w tym momencie jest po prostu lepszą grą niż to, co mamy w CS2. Był lepszy matchmaking, było więcej trybów, więcej map, więcej kontentu, więcej tak naprawdę wszystkiego. Oprócz może wyglądu graficznego, w którym CS2 zostało poprawione i jakichś tam takich małych tego typu elementów. Ale myślę, że nikt z nas nie byłby zły, nie miałby tego typu negatywnych emocji związanych z CS2 w tym momencie wokół całej tej premiery, gdyby wciąż CSGO istniało. Gdybyśmy wciąż mogli sobie normalnie ze społecznością grać, nie tak jak teraz, tylko tam z botami czy na paru serwerach społeczności w CSGO, coś co już też niedługo nam zostanie wyłączone. I gdyby wciąż taka opcja nie istniała, a CS2 byłoby sobie w becie, jakoś tam by się spokojnie rozwijało i Valve dodawałoby nowy content. Myślę, że taka rzecz byłaby super. A w momencie, w którym dostaliśmy tak obciętą grę, tak naprawdę zmniejszoną, no to nie da się tutaj nie widzieć przyczyny, dlaczego gracze odchodzą i dlaczego to wszystko nie wychodzi tak, jakbyśmy chcieli. Valve z premierą CS2 Postawiło bardzo mocno na tryb turniejowy, na tryb premier, na rywalizację między graczami. Wygląda to tak, jakby w ogóle olali casualowych, zwykłych graczy niedzielnych, którzy sobie od czasu do czasu chcą wejść i pograć jakieś zwykłe meczyki i mają tam golda, czy są jacyś nowi, niezbyt wiele poświęcają czasu, a skupiło się tylko jak gdyby na tych ludziach, którzy chcą grać te premiery i wbijać jak najwyższy rating i zależy im na bardzo mocnej rywalizacji punktowej i liczbowej z innymi graczami. Wszystko byłoby ok, gdyby nie to, jak popsuty jest ten system i jak to wszystko nie działa pod wieloma różnymi względami. Po pierwsze, cheaterzy. No, nie da się omówić tego filmu bez omówienia tego tematu. Jeśli ktoś ma rating kilkanaście tysięcy i gra już na tych naprawdę najlepszych graczy, no to nie ma możliwości, żeby nie spotykał cheaterów i niestety wciąż jest to bardzo duży problem, nienaprawiony od lat wcześniej w CSGO, w tej chwili w CS2. Niemniej jednak w CSGO plus był taki, że był ten system Trust Factor i jak ktoś już grał długo, miał wiele tysięcy godzin, to jeśli no ktoś nie był jakimś oczywistym cheaterem, to rzadko już naprawdę trafiał na haksa, bo jednak głównie cheatują osoby z nowymi kontami, tak? Jest to większość takich osób. Jakoś w CS2 cały ten system, nie wiem, czy zanikł, czy coś się popsuło, ale ja bardzo często trafiam na osoby z nowymi kontami, które nagle grają jakieś nie wiadomo jak dobre rzeczy i wciąż jest cały czas coś jest nie tak i cały czas wszyscy czekamy, aż Valve coś zrobi z tym antycheatem i aż to będzie lepiej działało. Kolejna rzecz, punkty przyznawane w systemie Premier w tym całym ratingu. Nie wiem, czy specjalnie, ale Valve w tej chwili na przykład stworzyło 4K Elo Hell. Jest masę osób, które znajdują się w tym ratingu 4000 punktów i nie są w stanie z niego wyjść, bo na przykład będziecie mieli mecze, w których dostajecie plus 100 punktów i minus 500 za przegraną. Wygrasz kilka gier, przegrasz jedną czy dwie, wracasz do punktu wyjścia. To samo dzieje się na wyższych punktach i jest ogromny chaos cały czas z tym ratingiem. Ktoś może mieć 4000 punktów, ktoś 8000, ktoś 10 tysięcy i mogą grać tak naprawdę na tym samym poziomie. Mimo że już minął miesiąc, mimo że już powinno się to teoretycznie jakoś tam lepiej rozłożyć, lepiej rozładować, to wciąż te mecze są bardzo niezbalansowane. I mówię o tym dlatego, ponieważ to jest jak gdyby główna nowość całego tego systemu w CS2, główny upgrade, który dostaliśmy w stosunku do CSGO i coś, co miało jak gdyby napędzać cały ten system. Więc fakt, że jest to taka nowa rzecz, taka, jakby to powiedzieć, no złote dziecko Valve, jeśli chodzi o CS2, coś, co miało nas wszystkich przyciągnąć, a działa to, nie da się ukryć, bardzo źle. I jest jeszcze pewnie wiele innych błędów i rzeczy złych związanych z tym systemem, których tutaj nie ominąłem, ale okej. Mamy system Premier, w którym no, wybieramy, losujemy jakąś mapkę i dostaję często jakichś ludzi, którzy na przykład potrafią się zrage'ować, potrafią być mega toksyczni na to, że nie dostali mapy, którą chcieli. No hitem było ostatnio, wylosowaliśmy sobie jakąś mapkę jako drużyna i gość od razu w pierwszej wiadomości wyzywa całą naszą drużynę, bo nie wybraliśmy jakiejś mapki, na której on by chciał.
Nie wiem, co się dzieje, ale ten system naprawdę jakoś, przynajmniej w moim odczuciu, sprawia, że więcej trafiam na toksycznych graczy. Czy ludzie są sfrustrowani tym, jak wygląda w tej chwili CS2? Tak jest moje podejrzenie. Tak obstawiam, że ludzie są sfrustrowani tym, jak gra wygląda, tym, jak wygląda ten system punktowy, że przegrają jakieś mecze, że będą mieli ileś tam punktów na minus, że utknęli w jakimś tam ratingu czy coś tam i są dużo bardziej toksyczni i jakoś się dużo bardziej denerwują w całym tym systemie niż miałem doświadczenie wcześniej w CSGO. Ale okej. Jeśli olejemy sobie ten tryb premier, no to co możemy pograć? Możemy sobie pograć na przykład turniejowe. Wszyscy mają rangę Silver lub Gold. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Wygrasz 10 gier, będziesz niesamowicie dobry, dostaniesz rangę na jakiejś jednej mapce i dostaniesz Silvera lub Golda. Nawet później będziesz wygrywał masę gier, przegrasz jakąś jedną, na przykład spadniesz. Jaki ma sens, kiedy istnieje tak dużo rang i wszyscy są cały czas utknięci na przełomie tych kilku rang? Co się dzieje w tym przypadku? Mecze są cały czas bardzo niezbalansowane. I to samo musimy zrobić na jednej mapie, na drugiej, na trzeciej. Mi nie sprawia przyjemności, żebym na każdej mapie wszedł, robił po 30 na przykład fragów, żeby zdobyć później jakiegoś silvera czy golda i cały czas niszczył jakieś nowe osoby, no bo nie ma to zupełnie sensu. Kiedyś w CSGO mogłem sobie wejść na matchmaking, wybrać jakieś dowolne mapy. Najwięcej meczów mniej więcej rozegrałem na poziomie Suprema, gdzieś tam balansowałem z reguły między Lemem, Supremem a Globalem. Raz awansowałem, raz spadałem. Z reguły gdzieś tam się utrzymywałem na Supremie i mecze były fajne, zbalansowane, ludzie się komunikowali, raz wygrałem, raz przegrałem, raz otwierałem tabelę, raz byłem w środku, raz zamykałem i było naprawdę fajnie. Podejrzewam, że również podobnie ludzie mieli na innych jakichś rangach. W tej chwili w CS2 jest gigantyczny chaos i na premierach, i na turniejowych. Nie ma możliwości, żebym sobie wszedł tak na luzie i zagrał zbalansowane mecze bez toksyczności i po prostu miło spędził czas. Co mamy jeszcze do możliwości do zagrania? Skrzydłowe. Dostaliśmy 4 mapy, które i musimy grać na systemie premier, i musimy je grać na trybach rankingowych, turniejowych i jeszcze je mamy na skrzydłowych. No, do wyżygania cały czas non-stop te same mapy, te same bombsite'y, chociaż na skrzydłowych mogliby zrotować po bombsite, mogliby dodać coś nowego. No nie jestem w stanie zrozumieć, że nie mamy większej ilości map do skrzydłowego, że nawet z premierą CS2 Valve nam nie dodało jakiejś jednej nowej mapy, jednej świeżości, która mogłaby jakoś coś nam pokazać, jakieś takie rzeczy. Nie, tylko dostaliśmy upgrade istniejących już map i uciętych wiele innych trybów. No możemy zagrać ten tryb premier, który działa jak działa, cheaterzy, dziwne te ratingi i tak dalej. Tryb turniejowy, ranga na każdej mapie, musimy zrobić 10 winów na każdej mapie. Gdy ja widzę, jak to w tej chwili wygląda, że wszyscy mają silver lub golda, że musiałbym się przemęczyć tyle gierek na każdej mapie, odechciewa mi się po prostu to grać. Nie mam siły, nie mam za bardzo ochoty wbijać rangi na każdej mapie, gdy wiem, że te mecze przez cały czas będą bardzo niezbalansowane. Co jeszcze mamy te skrzydłowe? No i co mamy? Uproszczone deathmatche.
I tyle. Gdzie się podziały te wszystkie inne tryby, które jeszcze były w CS-ie? Te tryby nawet zabawowe, jakieś wyścigi zbrojeń, jakiś Danger Zone, jakieś latające nawet skauty, jakiekolwiek inne rzeczy, retake'i, które po prostu były w CS-ie. Serwery społeczności, mapy z warsztatu. Serwery społeczności są, ale tylko z takimi podstawowymi metodami. Wciąż nie ma tych jak gdyby bardziej zaawansowanych pluginów, wciąż ludzie nie mogą tworzyć jakichś bardziej zaawansowanych, zabawowych trybów do zagrania, serwerów. Wciąż to wszystko jest niedostępne. Nie możemy grać map z warsztatu, mimo że już minęło miesiąc. Kiedy się to wszystko pojawi? Dostaliśmy nową grę, zero nowego kontentu i no, naprawdę jestem mocno tym sfrustrowany i przerażony troszeczkę, jak to wygląda. Cały czas nie mamy demek. MR12 mecze zostały skrócone, nie zostały podjęte najmniejsze zmiany w ekonomii. Ludzie już o wiele rzadziej kupują AWP, progracze, którzy wcześniej grali głównie AWP, przerzucają się na karabiny, no bo po prostu nie stać na tę broń i jest dużo mniej rund, że kiedy można w ogóle tę broń kupić, skorzystać z niej w trakcie meczu. Skiny potrafią być zmieniane kilka razy w ciągu paru tygodni. Mamy nasze skiny i wciąż nie jesteśmy pewni, jak one mogą wyglądać, bo raz są tak zmienione, raz tak, raz tak, raz tak. Co chwilę nowe update'y, co chwilę Valve coś zmienia, co pokazuje, że ta gra w życiu nie była gotowa na swoją oficjalną premierę. Subtick działa jak działa, są błędy, klipy podbijają internet, gdzie ktoś cały czas ginie za ścianą, gdzie zginie, zanim przeciwnik go zobaczy. No, mam nadzieję, że to z biegiem czasu będzie lepiej działało, ale w tej chwili ja, grając CS2 po CT, prawie już się przyzwyczaiłem, nie jestem w stanie bronić jakiegoś miejsca stojąc w miejscu i czekając, aż przeciwnik na mnie wychyli. Cały czas muszę biegać, poruszać i być to tym pierwszym, który na mnie wychyla. Naprawdę już niezliczoną ilość razy zginąłem po prostu stojąc w miejscu, czekając, aż ktoś mnie wychyli. Zachowanie, które bywało skuteczne w CSGO. Tutaj mam wrażenie, cały czas trzeba się poruszać, cały czas trzeba wychylać jako pierwszym i plus W biec do przodu z PM-em, najlepiej czy z shotgunem i taka taktyka jest naprawdę dużo lepsza niż wcześniej kiedyś w CSGO. Mógłbym wymieniać jeszcze jakieś wiele innych błędów. Już na najdłuższy czas w historii od nowej skrzynki dostaliśmy ostatnią w lutym tego roku. Brak nawet operacji, jakiegokolwiek nowego kontentu, nic. Jest mi tak smutno, że po tylu latach otrzymaliśmy w takiej formie Counter Strike 2. No i myślałem, że może wypuścili, zobaczą, czy wszystko działa i będą szybko dodawać, a tu miesiąc minął i dalej, i dalej nic się zupełnie z tą grą nie dzieje. Mam nadzieję, że jakoś Valve to ogarnie w najbliższej przyszłości i coś się już zacznie dziać lepszego w CS2. Ja w tym roku nawet sobie zrobiłem taką lekką przerwę w nagrywaniu. Chciałem naładować w pełni akumulatory, żeby wam jak najlepiej pokazać tego nowego CS-a, żeby się naprawdę działo w tej drugiej końcówce roku. No i tak zrobiłem. Już od ponad 2 miesięcy prowadzę daily, wrzucając wam co najmniej film dziennie, jeszcze shorty, TikToki. Naprawdę się staram, myślę, że naprawdę wam wrzucam zróżnicowane filmy, jak tylko to jest możliwe. Ale CS2 jest w formie, jakiej jest i myślałem, że będzie to wyglądało wszystko dużo, dużo lepiej. Kończę mój rant, mógłbym jeszcze mówić o wielu rzeczach, ale dajcie znać, co wy o tym wszystkim myślicie. Zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!